Cześć, spotykamy się dzisiaj w biurze Cobricka. Michał Mateja, Head of Services Cobricku.
Rafał Bałaga, C E O Cobricka.
Witam.
Dzień dobry.
No i co, porozmawiamy dzisiaj o pięciu faktach, dla których Cobrick to firma inna niż wszystkie. Ale to inne to tak brzmi trochę dziwnie.
Taka wyróżniająca się na tle innych.
Inna. O! Wyróżniająca się. Okej.
A szczególnie z perspektywy y, kandydata do pracy, dewelopera i wszystkich innych ról, które y, u, u nas można podjąć.
No i dla nas. I dla nas też.
I dla nas też, tak, tak, jak najbardziej.
Tak, no, no to gadamy.
Znaczy, dla wszystkich.
Pracujemy ze startupami.
Czemu pracujemy ze startupami?
No bo to część naszego D N A, nie? Tak w sumie nie, od samego początku tak tą firmę sobie wymyśliliśmy.
Może my się już napracowali nie ze startupami.
<laughs> To też, to też, to też.
Już. <laughs>
No taka jest misja nasze, naszej firmy, że y, pomagamy startupom rozwijać i utrzymywać y, produkty y, cloud native. No, a, a w sumie no, czemu to robimy? No, nie, no, no, no sam powiedz, no to w sumie ciekawe jest, nie?
Ja uważam, że tak, że, że jest to po prostu pierwsza sprawa to jest właśnie ciekawsze. Druga sprawa to jest, że nie musimy pracować z jakimiś technologiami takimi schyłkowymi, z którymi już nikt nie chce pracować, bo nigdzie to nie prowadzi. Nie musimy utrzymywać jakichś e, dziwnych e, integracji e, szytych e, taśmą klejącą i trytutkami, tylko robimy e, w nowych technologiach e, nowe rzeczy. E, Zaczynamy z czystą kartą po prostu i dzięki temu mamy większy wpływ na, na, na to produkt, na, na, na produkt, bo jesteśmy tam obecni na bardzo wczesnym etapie. To jest, mhm. to jest według mnie bardzo ważne.
Ja bym do tego dodał, że w ogóle startupy to, to nasi klienci, to nasi partnerzy. To, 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 są, to jest właśnie ten, ta część rynku, na której my się koncentrujemy i z którymi głównie współpracujemy. I, i to są, i kulturowo pasujemy, i to są, i to są te startupy, które gdzieś są dopiero na początku swojej drogi, gdzieś zaczynają, jak i te już takie znacznie bardziej zaawansowane tam w kolejnych rundach finansowania A, B, C, D, E.
No i kulturowo też pasujemy.
Więc, więc, więc no niemal w każdym, niemal w każdym wymiarze tutaj też ta współpraca jest, ale głównie koncentrujemy się na tym, by dostarczyć takie eksperckie zespoły, nie? To w sumie robi twój, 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 twój zespół tak samo, Cobrick Services.
Tworzymy produkty cloud native. Co, co to znaczy dla nas, dla deweloperów? Dlaczego to jest też ważny, ważny punkt?
Cloud Native to, to w ogóle jest w tym momencie no, standard, tak, w tworzeniu rozwiązań informatycznych, skalowalnych, globalnych. Dojrzała, dojrzałe technologie mieszają się non-stop z, no, z nowinkami. Bardzo silna, bardzo silna społeczność open source'owa jest związana z z Cloud Native. I dla wszystkich ludzi, którzy pracują z, z wykorzystaniem tego zestawu różnych technologii, narzędzi, nie, nie, praktyk programistycznych, no to jest no, świetna okazja, żeby tworzyć nie, i pracować nie, nad ambitnymi produktami. No i to my i, i, i to robimy, tak, tutaj też, też w Cobricku. Zresztą ty pewnie też, no, będąc tutaj szefem Head of Services, a, nie, pewnie też możesz kilka przykładów tutaj albo kilka jakby wskazać elementów, dlaczego Cloud Native jest, jest taki, jest taki cool.
Jest taki, jest taki sexy. No. Ja uważam, że, że fajne jest to, że przez to, że to jest taka nowa technologia, my nie robimy tam jakiejś integracji z jakimiś starymi narzędziami legacy, które po prostu muszą jeszcze być obecne w, w infrastrukturze, tylko robimy produkty, które nie będą wsadzane do, do szuflady. To będą produkty, które będzie widać. Będzie widać naszą pracę z partnerem i będzie widać ten nasz wpływ na, na produkt.
No.
I to jest też to, co deweloperzy y, lubią robić, czyli lubią widzieć swoją pracę później gdzieś tam w internecie, w, w świecie I T. Nasi inżynierowie I T pracują z jednym produktem.
Z jednym produktem, no nie, ja bym powiedział, a, i to jest warte, warte tutaj podkreślenia, że my, nasze zespoły rozwijają produkty, nie realizujemy projekty. Nie ma czegoś takiego jak skakanie między projektami, przesuwania ludzi z jednego, z jednego zespołu do drugiego, bo jest taka gdzieś chwilowa potrzeba. Więc to jest no, no wielki wyróżnik też na nie, tego, jak jeśli chodzi o, o, o model, o model współpracy. To też stwarza no, świetne, nie, świetne możliwości dla ambitnych inżynierów, także można nie, włożyć duży wysiłek w tworzeniu, w tworzenie produktu, kodu o wysokiej jakości.
To nie jest szycie, żeby działało. Tak? Tutaj, nie, więc, więc to jest też jeden z elementów naszego D N A.
No, dzięki takiemu sfokusowaniu się na jeden produkt można zrobić taki głębszy, jak to się mówi po angielsku, deep dive technologiczny.
Deep dive.
Deep dive. No i na przykład przy takich technologiach, gdzie, gdzie mamy i cloud, i A I, i jakiegoś M L-a i tak dalej, żeby tak naprawdę wgłębić się w taki produkt, który już w tej chwili jest na rynku, no to wymaga czasu, więc wydaje mi się, że skakanie od produktu między projektami powoduje to, że tak naprawdę nigdy do końca nie zrobisz tego deep dive. Jak nie zrobisz tego deep dive, to nie jesteś w stanie dowieść takiej wartości, nie jesteś w stanie mieć takiego wpływu na ten produkt, jak odrobisz pracę domową i posiądziesz ten know-how. A to jest bardzo ważne przy pracy ze startupami, że startupom bardzo, startupom bardzo zależy na tym know-how, który zespół deweloperski buduje.
Tak, tak.
Więc jeśli my byśmy budowali zespół, który raz jest tu, raz jest gdzie indziej, to tak naprawdę ten startup nigdy nie skorzysta z tego know-how, który budujemy, tworząc produkt.
Zgadza się. Tutaj jeszcze można do tego dołożyć jeden taki jeden element, że z drugiej strony jest, jest ten fokus, są te produkty, ale z drugiej strony jest też przepływ wiedzy, tak, między tymi zespołami. Jakby też zespoły się uczą między sobą, wymieniają to doświadczenie i to też jest element naszego D N A, ten knowledge sharing. Budujemy całe zespoły. To jest też bardzo, bardzo istotny punkt w naszym, w naszym pomyśle na, na, na biznes. To jakbyś, jak to wygląda, Michał, w twoim, w twoim, w twoim dziale?
Więc możemy zagrać takie bingo, jeśli chodzi o, o, o słowa z, z, ze spotkań. I tu chodzi o synergię, bo to jest tak właśnie jedno z tych takich słów bingo. Wydaje mi się, że tylko wtedy, gdy dostarcza się cały zespół, można pokazać pełną wartość ludzi, którzy w nim pracują. Jeśli jesteśmy w stu procentach uzależnieni, uzależnieni od decyzji, które zapadają gdzieś tam, to tak naprawdę tylko dostarczamy znowu kod. W momencie, jak zespół jest pełny i wewnątrz zespołu jest i Scrum Master, i mamy architekta, i mamy ludzi powiązanych bardziej z biznesem, to może zaistnieć ta relacja między członkami zespołu, która powoduje, że wartość dostarczanego kodu jest dużo większa dla produktu i dla, dla partnera. Tylko wtedy to dobrze, dobrze może, może zadziałać. Inaczej jesteśmy tylko takim Nie jesteśmy artystami kodu, a jesteśmy tylko takim rzemieślnikiem, który, który dostarcza dodatkowe linijki.
Z całym szacunkiem dla dobrych rzemieślników.
Z całym szacunkiem, jak, naj, jak, jak najbardziej, ale chodzi o ten artyzm, mi się wydaje, że tylko wtedy można to zrobić w, tak w pełni, bo budujemy całe zespoły.
Bo budowanie całego zespołu to jest też nie taki element, który, który sprawia, że z jednej strony taki zespół jest w stanie wziąć odpowiedzialność za jakiś większy kawałek produktu, jakiegoś komponentu. Z drugiej strony to jest też świetna okazja, by uczyć się jeden od drugiego. No w każdym zespole jeden jest specjalista od tego, drugi od tego. A poza tym, no kurczę, no zespół to jest, to jest też to jest team, tak? To są ludzie, to są relacje, to po prostu jest nie, nie większa przyjemność, nie, przyjemność pracowania i, i, i dlatego tak mocno też stawiamy na to, że budujemy całe zespoły nie, dedykowane do współpracy z naszymi klientami, naszymi partnerami. W Cobricku um, możesz być nie tylko programistą. To jest takie mocne zdanie i, i tutaj myślę, że jest sporo zamieszania wokół takiego faktu na temat Cobricka. To rozwijmy to.
Ja się nie spotkałem jeszcze nigdzie, tak szczerze mówiąc, żeby były takie możliwości jak w Cobricku. Oprócz tych elementów, co żeśmy już wspomnieli, czyli możemy mieć każdą rolę techniczną tak naprawdę, od junior dewelopera, aż po, mieliśmy, Rafał, nawet przecież oferty na, na, na poziomie C-levelu, czyli C P O czy, czy C T O.
Mhm.
Takie role u nas też się zdarzają, czyli te spektrum technologiczne jest od podstaw, od pierwszego dnia, jak pracujesz w I T, do naj-, najwyższego możliwego szczebla. To samo się wiąże to z, z rolami biznesowymi, ale też u nas możemy w ogóle wyjść za to i, i ja rozumiem i chyba mi tu potwierdzisz, że ja mogę być deweloperem w projekcie A, a być inwestorem w projekcie B, co, co to jest niespotykane według mnie,
No tak, to jest, tak, to jest, to jest mega. Jest to, jest, jest to temat, który, no, który się w ogóle w tej chwili bardzo mocno u, na, u nas rozwija, związany z, z, ze wsparciem i budowaniem startupów tutaj na, na, Górnym, na Górnym Śląsku.
bo pracujemy tylko ze startupami.
Bo pracujemy <laughs> tylko ze startupami, tak samo z tymi, którzy są, które są dopiero na, na etapie pomysłu. No i faktycznie tutaj ta, ta opcja bycia albo współudziałowcem, świetna, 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 świetna historia, no ale również inwestorem, tak, tak jak, jak powiedziałeś. Mogę pracować w, w jednym projekcie, a wspierać finansowo inny, inny projekt. Także
Finansowo i merytorycznie, czy, czy, czy tylko finansowo?
finansowo i merytorycznie również. Także, także też te opcje tutaj są bardzo, bardzo elastyczne i no, warto przyglądać się temu, co, robi, co robimy, bo będzie o tym coraz więcej słychać i widać.
Można, można robić coś, co robisz już i mieć w perspektywie elementy, o których tak i tak pewnie myślisz, że w przyszłości chciałbym się tym zająć. To można w Cobricku robić dużo wcześniej według mnie niż w innych organizacjach.
Jasne.
Bo mogę być dzisiaj senior deweloperem, a w przyszłym roku inwestować przy okazji w jakiś startup, który ty sobie dobierzesz, wybierzesz i uznasz, że jest wartościowy.
Jasne. Pięć faktów na temat Cobricka. Firma unikalna. Mam nadzieję, że dzięki tej rozmowie każdy z Was będzie wiedział, czym jest Cobrick i dlaczego warto z nim pracować.